On chce dbać o kobietę, która ma swój świat i która w tym pięknym świecie, w tym fajnym, fascynującym świecie, który daje jej dużo radości, spokoju, łagodności, pozwala jemu stać się częścią tego świata. Trudne przemyślenia, wiem, 6 rano, <laughs> ale lecimy z trudnymi tematami, ale wydobnie, z partnerem i partnerką. <laughs> Czasem bywa tak, słuchajcie, że rozmowy zamieniają się w raporty z dnia. Co na obiad, co z dziećmi, co z rachunkami. I nie ma już czegoś takiego, a wiesz, co się wydarzyło na moich zajęciach? Zgadnij, co przeczytałam w mojej książce. Wtedy rozmowy przestają stawać się nudne. Zależność emocjonalna. Brak indywidualności, brak własnej przestrzeni sprawia, że zaczynamy całe swoje szczęście, całe swoje poczucie bycia ważną, całe swoje męskie poczucie bycia potrzebnym, ważnym, istotnym w życiu opieramy na tej jednej osobie, na partnerze, na partnerce. I najgorsze, co się wtedy dzieje, że właśnie nasz poziom radości zależy od tego, co on zrobi albo czego nie zrobi. I dochodzi do sytuacji, że czujemy, że w sumie to my bez niego nie istniejemy, jesteśmy nikim bez niego. Ja to przeszedłem, masakra. Przeszedłeś przez to, Andrzeju, no, masakra. I to jest właśnie paskudne, bo wtedy, wiecie, partner czy partnerka to jest drugi człowiek. Oni zawsze mogą odwalić coś niezgodnego z naszym chceniem, okay? Albo niechceniem. No bo to jest drugi człowiek. Drugi człowiek może mieć inną wizję na daną sytuację, zrobi inaczej niż my byśmy chciały. I to jest już dla kobiety emocjonalny dramat. Bo kobieta wtedy w pełni uzależnia swoje poczucie tego, że jest atrakcyjna, od tego, czy jej partner ma dla niej czas. I to są właśnie te związki, słuchajcie, gdzie jak mężczyzna siada wieczorem do komputera pograć albo do telefonu poskrolować, to zaczyna się dramat i histeria. Bo kobieta czuje się mniej ważna od komputera. Albo on chce iść na piwo z kolegami, a ona szaleje, no bo przecież jak, skoro jesteśmy razem? Jak, skoro on powinien wieczorem być ze mną? Przestałam być dla niego ważna, skoro on idzie z kolegami na piwo. Hej, Agatis.